Hejka moje kochane misiaczki, a dzisiaj ogłoszę Wam konkursik na 900 subskrypcji. Bardzo Wam dziękuję za te wszystkie subskrypcje i będzie to dużo większy konkurs niż zawsze, dlatego, bo kiedy było 800 subskrypcji, to pominęłam specjal, żeby zrobić teraz Wam większe rozdanie. Więc mam nadzieję, że się ucieszycie z tego, co będzie można zgarnąć. Mam nadzieję, że Wam się poszczęści i że właśnie Ty zdobędziesz którąś z tych rzeczy, bo będzie kilka losowań. I wszystkie będą spod komentarzy, i wszystkie będą z komentarzy spod tego filmu. Więc tak. Pierwsze losowanie to będzie losowanie dla VIP-ów. Będzie to losowanie na wiewiórkę, na o tego zwierzaka wiewiórkę, którego pewnie dobrze znacie. Ona jest mega słodka, a mam tych wiewiórek kilka, więc robię Wam losowanko na wiewiórkę. Tylko właśnie osoby, które chcą wziąć udział w losowaniu na wiewiórkę, muszą napisać swój nick w komentarzu i napisać w nawiasie VIP, żebym wiedziała, które osoby dodawać do losowanka. Zaraz podziękuję tutaj za prezencik. Pozdrawiam Cię serdecznie. N_N 2202. Pozdrawiam Cię, bo dałaś mi prezencik na odcinku. Akurat takie szczęście miałaś. No i tak. Nie skończyłam mówić, że właśnie będzie trzeba napisać pod tym filmem biorę udział, swój nick i będzie trzeba napisać VIP w nawiasie, żebym wiedziała, które osoby mają brać udział w losowaniu na wiewiórkę. Ale spokojnie, dla osób bez VIP-a też będzie można coś fajnego zgarnąć. Dla osób bez VIP-a będzie losowanie na taki bardzo ładny zestawik unikatów. Więc no nie będą to unikaty z pakietu, ale będą to bardzo ładne unikaty z tamtego roku z wakacji. I będą to włoski syrenkowe, takie jak mam na sobie, ale nie ten kolorek, bo ten jest po prostu mój i go nikomu nie oddaję. Ale mam tutaj trzy inne. Są takie brązowe. O, muszę wam pokazać, jak one tutaj wyglądają. Teraz muszę znaleźć i pokazać Wam drugie.
Drugie to takie szaro-brązowe, a trzecie to takie tęczowe, piękne. Wszystkie są piękne, ale osoba, która wygra losowanie, będzie mogła sobie wybrać kolorek włosów. Będzie mogła sobie po prostu wybrać z filmu, który kolor mam jej wysłać. Ale to losowanie dotyczy też sukieneczki, więc muszę znaleźć tą sukienkę. I tutaj też będzie można sobie wybrać kolor, bo o ile dobrze pamiętam, to zostało mi więcej niż jeden kolor tej sukienki. Tak. I będzie sobie można wybrać, czy chcecie dostać różową, czy niebieską. Bo biała jest moja, biała po prostu jest nie na losowanie, ale będzie można wybrać sobie czy różową, czy niebieską. Więc osoby, które nie mają VIP-a, będą też miały fajną rzecz do zgarnięcia. Ale jeżeli ktoś napisze VIP, to też będzie brał udział w losowaniu na te rzeczy, które są nie dla VIP-ów, tylko po prostu osoby, które nie napiszą VIP, no to ich nie wezmę pod uwagę do losowania na wiewiórkę. No bo i tak jakby się wylosowała jakaś osoba bez VIP-a, to bym jej tej wiewiórki nie wysłała. Więc dlatego tak właśnie zrobimy. Ale jest jeszcze trzecie losowanie. Trzecie losowanie jest na miejsce w mojej najce. O tutaj, w gwiazdce, którą mam właśnie wolną. Więc z tej okazji 900 subskrypcji też będzie trzecie losowanie spod komentarzy i spokojnie jeden komentarz bierze udział we wszystkich losowaniach. No chyba że nie masz VIP-a, no to w dwóch. A jeżeli masz VIP-a, to w trzech. Więc po prostu tak będzie. No chyba że ktoś się już wylosuje, no to później nie biorę tej osoby pod uwagę do kolejnego losowania, no bo już jedna nagroda jej wystarczy, a chcę, żeby jak najwięcej osób mogło wygrać. I po prostu będziecie mieli okazję też być w mojej najce. Mam nadzieję, że się cieszycie z tych wszystkich konkursów i powodzenia Wam życzę, misiaczki. Na razie, pa!